Siema, ja jestem Draget, a to jest kolejna część z naszej serii Real Minecraft. To już chyba czternasta. Chyba że się mylę. Eee, oj, prześpimy się. Eee, dobra, to powiem wam tak. Jeżeli mam dziwny głos, dlatego że się rozłożyłem trochę. Ale pomyślałem, że nagram filmik, bo co można robić, jak się jest chorym, jak nie tylko grać, czytać książki, żreć i spać. Ehm, tak, moja farma już jest odrodzona. Będę musiał tylko poprzynosić zwierzęta, które złapałem do niej. A kurczaki to w ogóle wyklułem, bo miałem piętnaście jajek i akurat udało się e, wykluć te dwa kurczaki, dzięki którym ra rasa kurczacza przetrwa. I tak, teraz zmierzam właśnie na pustynię, gdzie... Gdzie, gdzie, gdzie? Już zacząłem budować świątynię Słonecznego Gostka, który będzie moim bogiem. Mm. A więc tak, pobuduję, pobudujemy sobie trochę razem. Pogadamy, jeszcze nie było takiego odcinka. No więc... Jeżeli wam się spodoba po prostu taki, takie, takie coś, że będę z wami trochę budował, a potem, potem po prostu, e, czekajcie, jeszcze raz. Będę z wami e, trochę budował, potem przestanę, pozbieram surowców, e, sam pobuduję i jak już będzie prawie skończone, będę z wami dokończył. O. Ogólnie to to na razie buduję kwadrat, a potem będę burzył pewne elementy i robił nowe, nowe części, tak jakby. Mam już wizję naprawdę ogromną tego, tego, tego. Wysokości chyba będzie miała ta świątynia, nie wiem, sześć? dziesięć? Nie wiem, jakoś tak. W każdym razie będzie dość duża. Chwila. Nie, nie zagłusza mnie muzyka chyba, prawda? Jest bardzo ściszona, więc... E, okej.
Z wami będę budował tylko kwadrat, taką nędzną makietę, a potem sam dodam elementy, żeby była to dla was niespodzianka, taka jakby, że to nie jest jakiś szałas z drabinkami z sandstone'a, tylko świątynia. Może będę ją przebudowywał kilkakrotnie, jeżeli będziecie mi dawali oczywiście jakieś pomysły. Eee, I właśnie. Tak, to, chcia-, to miałem do powiedzenia. Eee, na razie ma trzy wysokości. <laughs> Tak właśnie sobie teraz myślę, jak to ostatecznie będzie wyglądać. I chyba nawet nie tak źle. O, tutaj będą takie dwie wieże. Jedna z tej strony, druga z tej strony. Generalnie, czyli będę to burzył. Tutaj tą ścianę. Eee, z tyłu będą takie schody. A na górze, centralnie, będzie, będzie, będzie takie sztuczne słońce na takich dwóch filarach zaokrąglonych. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić i w jakim stopniu. Czy to będzie ładne jakieś, czy coś.
Zrobiłem krótkie cięcie. Ym, y, Teraz ben-, teraz z powrotem będę nagrywał. Okej. Mm. Okej, za chwilę mi się skończą moje budowlane surowce, więc będę musiał je pozbierać. No, już jest całkiem duże. E, no, okej, to, e, teraz robimy krótkie cięcie i wrócę, jak już zbuduję więcej tego. Okej, a teraz, żeby nie było, że zcheatowałem sobie ten piach, tyle staków, to to jest taka kopalnia piasku i sandstone'u. Sandstone'a? Sandstone'u? Nie wiem. E, I po prostu wszystko wykopuję. Ogałacam tą pustynię, którą pamiętacie z, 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 z idziemy na ko-, idziemy na jaskinię. O, potrzebne mi łopaty. No okej, to widzimy się po kolejnym cięciu, gdy już pewnie będę kończył jaski-, y, tą świątynię. Szybko chciałem powiedzieć, że jednak, e, dopiero, e, be-, e, czekajcie. Chciałem powiedzieć, że w następnym filmiku jednak to dokończę, tą wieżę i commentations, subscriptions i łapkations. Na razie.